Dzieciństwo. Któż z nas nie lubi we wspomnieniach powracać do tych czasów, do lat beztroski i radości, gdzie jedynym problemem było to, w co się bawić, z kim się bawić i czym się bawić. No właśnie, czym? Każdy z nas ma zapewne w pamięci klocki, rowerki, autka i te bliższe naszemu sercu, misie z naderwanym uchem czy wyłysiałe całkiem od przytulania i lalki. Gdy sięgamy do naszej pamięci, to one zawsze były blisko, słuchały naszych smutków i patrzyły takimi mądrymi, wszystko rozumiejącymi oczami. Były blisko, może czasem zbyt blisko. Oto Robert, laleczka marynarzyk. Ma ponad metr wysokości, wypełniona jest słomą, ma ludzkie włosy i czarne oczy. Wygląda niewinnie. Nie próbujcie jednak wziąć jej na ręce. Jest opętana. W roku tysiąc dziewięćset szóstym trafiła do domu państwa Otto za sprawą prawdopodobnie służącej, która zajmowała się okultyzmem. Dziewczyna została przyłapana przez swoją chlebodawczynię, gdy zajmowała się czarami. Służącą natychmiast zwolniono, nim jednak odeszła, podarowała małemu synkowi swych państwa lalkę. Chłopiec pokochał ją całym sercem i nigdy się z nią nie rozstawał. Nadał lalce nawet swoje imię, Robert, i ubrał w strój marynarza, bo i on taki lubił nosić. Rodzice chłopca słyszeli nieraz rozmowy ich syna z lalką. Rozmowy? Tak, bo chłopiec mówił cieniutkim głosem, a lalka odpowiadała gardłowo. Czemu rodzice już wtedy nie zareagowali? Czemu nie zareagowali, słysząc tupot biegających po domu dwóch par stóp zamiast jednej? Czemu? Pewnie cieszyli się ze zdolności aktorskich syna, bo tak pięknie zmieniał głos. A odgłosy tupania zrzucali pewnie na dziwne dźwięki, które towarzyszą nieraz starym domom. Niepokój pojawił się wtedy, gdy gospodarze po powrocie do domu zastawali niespotykany bałagan, potłuczone i zniszczone sprzęty, które przed ich wyjściem były jeszcze w całości. Sąsiedzi donosili także, że pod ich nieobecność obserwowali w oknach ich domu sylwetkę lalki, która szybko się przemieszczała. Najgorsze było jednak to, że lalki nie można było się pozbyć. Zawsze wracała do domu. Pewnego dnia ciotka małego Roberta postanowiła pomóc rodzinie i zabrała lalkę do siebie. Zamknęła ją na strychu. Po kilku jednak dniach kobietę znaleziono martwą, a lalka powróciła do chłopca.
Gdy Robert dorósł i ożenił się, lalka pozostała z nim. Była z nim do końca życia. Po śmierci małżeństwa dom Roberta przy pięćset trzydziestej czwartej Eaton Street w Key West został sprzedany. Sprzedany razem z lalką niestety. W końcu trafił po kolejnych dwudziestu latach w ręce małżeństwa i ich dziesięcioletniej córeczki. Dziewczynka znalazła lalkę na strychu. Radość trwała jeden dzień. W nocy dziewczynka obudziła domowników okropnym krzykiem. Opowiadała, że znaleziona lalka żyje i chce ją zabić. Lalka Robert czuła się pewnie i z każdym dniem zachowywała się coraz gorzej. Wiedziała, że nikomu nie uda się jej pozbyć. Chodziła po pokoju, niszczyła sprzęty i szczególnie agresywnie atakowała dziewczynkę. Przerażeni rodzice musieli działać szybko, by zapobiec tragedii. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku przekazali lalkę do Muzeum East Martello na Florydzie. Nie koniec to jednak historii, gdyż od momentu jej przybycia pracownicy muzeum skarżą się na dziwne zaobserwowane zjawiska. Lalka zmienia pozycję, nigdy nie siedzi tak, jak ją posadzono, stuka ręką w szybę. Zmienia jej się też grymas twarzy i często słychać jej złowróżbny chichot. Odwiedzający to miejsce zgłaszają problemy ze sprzętem. W pobliżu gabloty z Robertem przestają działać telefony, aparaty, kamery. Zdjęcie można wykonać tylko wtedy, gdy lalka się na to zgodzi. Osoby, którym udało się zrobić zdjęcie bez zgody lalki, doświadczały wielu tragedii życiowych, a nawet śmierci. Kolejną lalką jest lalka bezimienna, gdyż właściciel nie zdążył bądź nie miał ochoty nadać jej imienia. Dlaczego? Dlatego, że dziwne zachowanie lalki skłoniło go do szybkiego pozbycia się jej. Pamiętając jednak, że nie ma zbyt wielu chętnych na kupowanie przeklętych przedmiotów, w których drzemie ogromne zło, właściciel wystawił ją na aukcji na eBayu. To coś w rodzaju Allegro. Nie chciał kłamać, więc w opisie przedstawił, co skłoniło go do sprzedaży lalki. Otóż zdaniem właściciela mieszkającego samotnie, lalka sama się przemieszcza. Właściciel trzyma ją w domu, w zamkniętym pudełku na najniższej półce, lecz gdy wchodzi do pokoju, to za każdym razem pudełko z lalką leży na półce najwyższej. Dziwne, prawda? Poznajcie także przerażającą kukiełkę.
Niech nie zwiedzie was jej niewinny wygląd. Jej właścicielką była studentka pielęgniarstwa, Donna, która zaprosiwszy do siebie jednego z przyjaciół, nie sądziła, że zostanie on zaatakowany przez kukiełkę. Dziewczyna musiała prosić o pomoc księdza oraz egzorcystę. Na koniec nie zabawka, lecz też lalka manekin. Nazywa się La Pascualita i znajduje się na wystawie sklepowej w mieście Chihuahua w Meksyku. Manekin ubrany niezmiennie w suknię ślubną stoi tam od dziewięćdziesięciu lat. Gdy pojawił się w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku, wzbudzał sensację. Przyciągał wzrok jasną barwą skóry i wielkimi oczami, które jakby spoglądały na innych. I do tego cudowna suknia ślubna. Zjawiskowo? Manekin jakich wiele? Niezupełnie. Podobno jest on łudząco podobny do pierwszej właścicielki sklepu, która zmarła od ugryzienia jadowitego pająka, akurat w chwili, gdy mierzyła suknię ślubną. Chodzą słuchy, że to zmumifikowane zwłoki dziewczyny. Podobno w nocy manekin przemieszcza się, wodzi też oczami za klientami wchodzącymi do sklepu. To tylko przykłady kilku strasznych zabawek. Ile ich jest naprawdę? Któż może wiedzieć? Nim więc udasz się na zakupy, by obdarować swoje dziecko prezentem, to dobrze się zastanów, czy będzie to tylko zabawka i rzecz, która sprawi radość, czy przedmiot, który zagości w twoim domu wraz ze zgromadzoną w nim złą energią, która pozostanie w twym domu na zawsze.